Pa, tam nic nie stoi za autobusem. Autobusem mógłby wycofać w zupełności. A tutaj babkę już zablokowały z tyłu auta i ona nie ma jak cofnąć, bo tu jest cały rząd aut, aż tam po skrzyżowanie jest zablokowane. I policję wzywają, bo ten nie może wielce autobusem wycofać, gdzie tam, gdzie tam z tyłu nic nie, nie ma. Ale jaja. No autobus musiałby cofnąć, bo autobus ma gdzie cofnąć, a tutaj przecież te wszystkie auta już nie cofną do skrzyżowania, bo skrzyżowanie jest blokowane. No, tam przecież się nie wycofają oni wszyscy, nie ma opcji. Czemu pan nie cofnie tym autobusem?
Ja nie mogę cofać.
Czemu? Czy ma pan lusterka z tyłu, bo może pana drugi kierowca po, pokierować? Szkoda gadać. On nie może cofać. <laughs> Taka akcja. Taka akcja. On nie może cofać. No. Ale jaja. Stanął autobusem i blokuje sobie całą ulicę i w dupie ma. Dobry jest. Papa, ale tu już następna ulica skorkowana, już autobusy stoją i jak to się dziwić, że we Wrocławiu korki są, ty. Uuu, piękna sprawa. Wrocław.